Ok, to teraz musimy znaleźć w naszej liście wszystkich, znaleźć na początku piętro. Czyli poszukajmy obiektu, który ma piętro i wykonajmy. Czyli for each, przelećmy po wszystkich piętrach i poszukajmy właściwego. If i piętro, kondygnacja, równa się nasze losowe piętro, wtedy przemieść ludzi. Tu zabrakło in. Wtedy przemieść ludzi. Do przemieszczania ludzi zrobimy sobie metodę. Może być to void, dlatego że to będzie krótka operacja. Mamy. Zrobimy jednak argument i ile ludzi ma być przemieszczone. Ile z której kondygnacji i int na którą kondygnację. Niefortunnie. Dobrze, teraz jak widzimy przydałby nam się kolejny los pięter, a nawet nie. Troszkę zasymulujemy i tu prześlemy, albo nie, jednak zrobimy to. Troszkę dużo randomów, ale nie ma znaczenia. I tak jest super program. Do. Taka sama sytuacja od 0 do 4, bo więcej pięter nie mamy, nie będziemy robić jakichś sztucznych zabezpieczeń. Przesuniemy sobie to tu, to tu, mamy jakoś poukładane. No i teraz musimy przekazać argumenty. Ile to jest RNDL, ile? Ilość ludzi. Dobrze. Teraz z której kondygnacji? Piętro. Na którą kondygnację?
No dobrze, i teraz musimy jakoś to przemieścić. Jak to zrobić? Zrobimy tu kolejnego for each'a, bo na początku będziemy musieli teraz, musimy teraz wychwycić, zmienić w dwojaki sposób. Pierwsze to wyrzucić ludzi z danego piętra i drugie wrzucić ludzi na dane piętro. No dobrze, to co zrobimy? Mamy tu obiekt, który mówi nam, jaką mamy kondygnację, czyli wtedy musimy, że tak powiem, uzupełnić ludzi, znaczy zmniejszyć ich wartość. Mamy ilość minus. Gdybyśmy to tak zrobili, to w tym momencie moglibyśmy mieć problem. Odjęlibyśmy ilość ludzi, ale moglibyśmy odjąć ich za dużo i zaczęły nam wychodzić minusowe, ujemne liczby. Dlatego zrobimy zabezpieczenie. Sprawdzimy, ile jest ludzi i czy liczba rand nie jest większa od tej ilości ludzi. I w tym wypadku zmniejszymy wartość randomu do ilości ludzi. Zaraz demonstruję, jak to zrobimy. Jeżeli ta ilość jest mniejsza od naszej liczby losowej, wtedy nasza liczba losowa równa się ilości, czyli przenosimy wszystkich, jeżeli jest więcej. No to pięknie. I w tym momencie ustawiamy tu wartość i nasze piętro pozbywa się ludzi. Ten kod, ten kawałek kodu wystarczy na pozbycie się ludzi z danego piętra. Teraz nasze przemieść ludzi powinno przemieścić ludzi na nowe piętro, więc możemy śmiało powtórzyć naszą operację, wziąć sobie tego for each'a i w tym momencie musimy znaleźć kondygnację, która jest przekazana tu, czyli na którą kondygnację przeniesiemy. Jeżeli znajdziemy kondygnację, a to co jeszcze jedna rzecz, jeżeli ta operacja nastąpi, nie chcemy już więcej wykonywać. Tu też. I nie chcemy tego wywoływać, bo tylko przemieszczamy ludzi. To też jest nam na razie niepotrzebne. Dobra, wykryliśmy kombinację, przepraszam, kondygnację i teraz przemieszczamy na to ilość ludzi. Ile?
W tym momencie wiemy, że ile będzie właściwe, dlatego że zmieniamy na właściwą liczbę, czyli nigdy nie przemieści nam zbyt dużo osób, bo sprawdzamy to w tym warunku. Tylko jeżeli ilość jest mniejsza, od wtedy przypisujemy. I to przekazujemy tu. Super. No to łapmy piętro, mamy piętro, na które ma przemieścić i teraz do naszej ilości dodajemy ile. Tu właśnie wyszła taka mała niespodzianka, właściwie jeden argument za dużo przekazaliśmy. Z jakiej kondygnacji? No, szczerze powiedziawszy, nas to nie interesuje, nas interesuje tylko ilość, bo zmieniliśmy tu na tej kondygnacji, czyli tylko kondygnacja docelowa. No dobra, sprawdźmy, czy nie zrobiliśmy żadnych błędów. Podejrzewam, że teraz się zrobi niezły chaosik, ale rzućmy okiem. Tak, przydałoby się jeszcze to wyświetlać. Jak jest tu mieszaj, to wyświetlmy, ile jest ludzi na wszystkich kondygnacjach. For each in piętra. Po prostu wyświetl. Co pętlę wymieszaj i wyświetl. Tu zbudujemy jakąś ładną grafikę. Mamy kondygnację. Prawie. Oddzielimy, żeby to ładnie wyglądało. I ilość, jaką mamy na tej kondygnacji. No, zakończymy to czymś ładnym, żeby później nie skrytykowano nas za grafikę. Wszystko powinno teraz być dobrze. Ok, mamy ilość na zerowym 10, 18, 10, 18, 5, 3, 12. No nie widać, żeby się cokolwiek mieszało. No to sprawdźmy, co się dzieje. I ku temu oczywiście mamy debuggera. Położymy tu. Jest impreza, nie jest. Dajemy mieszaj.
Piętro 0 na piętro 0. Zdarza się. 16 ludzi. Możemy sobie odpuścić tą pętlę, bo i przesunie z jednego miejsca na drugie. Jeszcze raz, położymy sobie jeszcze tu drugą kropę, co by przeskakiwać szybciej. Piętro drugie na piętro 0. Teraz powinno być przemieszanie. Sprawdźmy, dlaczego się nie miesza. Ile ludzi? 73, więc wiemy, że będzie musiało poprawić. Zbieramy wszystkie piętra. Kondygnacja 0. Kondygnacja 1. Kondygnacja 2, więc warunek został spełniony. Bierze ilość, jest mniejsza, więc przypisuje ilość właściwą, tak, ma przesunąć 5. Uzupełnia, zmienia wartość listy, zmienił na 0. Teraz musi przenieść 5 ludzi do nowego piętra, czyli 2. Z 2 i mamy błąd. Chyba wiem, gdzie jest problem. Przede wszystkim niepotrzebnie robimy tyle randomizerów. Dajmy mu szansę się wykazać w taki sposób. Jeszcze raz puścimy debuggera. Powinniśmy wylosować kolejną liczbę 0 i 2 i teraz to powinno działać. Przelecimy dalej, co by mieć pewność. Ustawmy na warunku. Jest 0. Ilość wiadomo, że się już dobrze robi. I przekazane została 2 kondygnacja. I bum. No wiadomo, że się nie równa. 0, 18, 15, 3, 12. Wyłączę debuggera. 0, 18, 15, 3, 12. I dalej mamy problem. I mamy, jest. Jak widzimy, przesuwają się ludzie. 6, 6, 30. Tak, w tym momencie już powinna być imprezka. Dobra, to teraz musimy na koniec jeszcze sprawdzić, czy którykolwiek z naszych imprezowiczów, znaczy im piętro nie ma 30 sąsiadów, to znaczy, że się wbijamy i wyświetlamy komunikat wbijamy się i zakończamy program. No dobrze, jak to zrobimy? Wiemy, że tu za każdym razem wywołujemy nasz mózg, który myśli za nas. Tu cały czas się miesza, więc teraz musimy zrobić warunek, żeby się nie mieszało, gdy już jest 30. Więc możemy to zrobić naszym for eachem. Sprawdzić, czy gdziekolwiek ilość nie przekroczyła jakiejś tam wartości, czyli z 30. Tak, trochę makaronizmu dodamy, równa się 30. Musimy wiedzieć. I teraz for each, i teraz if a ilość jest większa lub równa, prawie, jest większa lub równa imprezce. Świetnie. Wtedy wyświetlimy naszą informację. I tę imprezę napiszemy po prostu imprezka na piętrze kondygnacja. No dobrze. Sprawdzimy, czy to zrobi. Coś się nie chcą mieszać. Dobrze, musimy pomyśleć nad szybszym wykrywaniem. Jest 28. Jest imprezka. Dobrze, trochę to zajęło. Na pierwszym piętrze mamy wykrywanie. Dobrze, musimy jeszcze zmniejszyć pewnie ilość ludzi. Na przykład do 25. Będzie później łatwiej to zrobić. No dobrze, to właściwie pozostało nam tylko zamknięcie programu. Jest to dość proste. Jeden z wielu sposobów. Zastosujemy environmental. Environment właściwie exit. Podamy kod 0, nie ma to znaczenia, po prostu go opuszczamy. Puszczamy program, sprawdzamy 21. Musimy gdzieś kiedyś trafić. Jest na imprezka znowu na piętrze pierwszym. Widać, że imprezują dużo. I oto w taki dość prosty sposób zrobiliśmy nasz program. Jest tu wszystko. Mamy wykrywacz imprezek.
I teraz pokażę, jak uprościć ten program. To by było na tyle tej lekcji. Zapraszam do kolejnej. Tam będziemy upraszczać ten program. Poznamy też wyrażenie lambda i LINQ, ale o tym w następnej lekcji. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejną lekcję.